Raz słońce, raz przymrozek, mamy połowę kwietnia, zbliżają się święta wielkanocne, a my na plantacji truskawek.
Znajdujemy się w Hornigach na plantacji truskawkowych Inspiracji i dzisiaj omówimy o tych najbliższych zabiegach, jeżeli chodzi o fertygację i ochronę.
Taka piękna pułapka stoi i czeka na kwieciaki, ale o tym jeszcze nie dzisiaj, bo te pułapki, jeżeli ktoś chce, to one już powinny stać, żeby zawsze wyprzedzały szkodniki, ale jeszcze póki co się nic nie łapie. Również jeżeli patrzymy na plantacje tunelowe, tam też jeżeli chodzi o kwieciaka jeszcze się nic nie dzieje, ale trzeba być czujnym, bo wiemy, że w tych rejonach truskawkowych, czyli okolice Grójca, okolice Czerwińska, Płońska, tam ten szkodnik w minionych latach robił naprawdę potężne szkody, więc bądźmy czujni. Dzisiaj o czym innym, dzisiaj o liściach, o tym, dlaczego te tutaj są tak zielone, ale też dlaczego na innych plantacjach mogą wyglądać nieco gorzej. To, co w tym momencie gnębi plantację, to z jednej strony stres, który był wywołany przymrozkami, teraz jest wywołany z kolei tymi temperaturami bardzo wysokimi i ciągle panującą suszą. Z jednego dnia z mrozem weszliśmy na 20-stopniowe suche upały. To na pewno nie sprzyja roślinom, także w pierwszych krokach musimy zadbać o kondycję roślin, odpowiednie nawodnienie, odpowiednie nawożenie, o którym będzie mówiła Magda. Z mojej strony antystresowo Asahi. Możemy to połączyć z aminokwasami na stosowanie produktów przedkwitnieniowych typu BM Start. Jeszcze chwileczkę, niech zaczną się gdzieś ukazywać chociaż kwiatostany. Warto się przejść po plantacji, poszukać różnych szkodników. Mówiłem o kwieciaku. Warto zerknąć na to, co siedzi pod liśćmi, na to, co możemy znaleźć na tych najstarszych, blisko położonych ziemi liściach. Szukamy przędziorka, którego już na wielu plantacjach można było znaleźć. Tutaj go nie ma, ale na plantacjach starszych już go znajdowałem nawet kilkanaście dni temu, także jest to moment, kiedy powinniśmy tę lustrację prowadzić i pomyśleć o zwalczaniu. W tym momencie wciąż to są w dużej mierze samice zimujące i pierwsze składane przez nie jaja, bądź dopiero pierwsze wylęgające się formy tegoroczne. Jak najbardziej produkty siarkowe, które będą w tym momencie podawane przeciwko mącznikowi, będą też przeciwdziałały migracjom tego szkodnika. Takie typowe zwalczanie chemiczne, myślę, że powinniśmy jeszcze chwileczkę poczekać, aż pojawi się tej tkanki nieco więcej. Można w tym momencie sięgnąć jeszcze po produkty o działaniu mechanicznym, tak żeby tą populację jak najmniej się nam tutaj rozwinęła. Ale też spójrzmy sobie przy okazji na różne inne Liście, które mogą być lekko zdeformowane, to mogą być sygnały tego, że gdzieś w tej roślinie jest ona gnębiona przez roztocza truskawkowca. Ta jest gdzieś widocznie pouszkadzana, bo też już zaczyna produkować kwiatostany. Jest to efekt jakiegoś zaburzenia, także szukajmy tych małych, pokręconych listków właśnie pod kątem roztocza.
Truskawkowe inspiracje to największa kolekcja odmian w warunkach produkcyjnych. Mamy tu 30 odmian, ale to nie tylko różne odmiany, ale również i różne terminy sadzenia. Tutaj były te sadzone około 20 maja. Mamy też sadzone te w połowie sierpnia oraz 16 października, czyli dość taki późny termin wysadzania tych roślin. Oczywiście będziemy teraz to obserwować, jeżeli chodzi o przełożenie się na plon oraz ukorzenienie się tych roślin z tego późnego sadzenia. W tym momencie, jeżeli chodzi o temperaturę gleby, mamy 16 stopni, czyli system korzeniowy tych roślin już zaczął tutaj pracować. Jesteśmy po tym tygodniu tych przymrozków, które nas nawiedziły. Jeżeli chodzi o hornigi, to tutaj mieliśmy 5 nocy ze spadkami temperatur. Były one raz dłuższe, raz krótsze. Najniższy spadek to było minus 5 stopni. Wszystkie truskawki, tutaj ta plantacja, kolekcja była przykryta włókniną. Odkryte zostały w sobotę. Daliśmy im te kilka dni, żeby te rośliny tutaj nabrały tego wigoru, ponieważ pod włókniną ta tkanka liściowa była dość delikatna. Dlatego przed rozpoczęciem jakichkolwiek działań czy zabiegów chcieliśmy dać tym roślinom chwilę, żeby one tutaj się wzmocniły i dopiero wtedy wchodzimy z zabiegami. Jak Państwo widzicie, włóknina jest zwinięta w jeden zagon razem z woreczkami. To wszystko na razie pozostaje na plantacji, ponieważ no teraz mamy ten wzrost tej temperatury, ocieplenie. No jednak prognozy bywają zmienne i tutaj pozostajemy sobie tą alternatywę, że gdyby to się miało zmienić, to jesteśmy w stanie tą plantację bardzo szybko okryć.
Mówiłem o tym, że chcemy, żeby te liście były jak najbardziej zielone. Tym, jeżeli chodzi o choroby, tym, co najbardziej będzie nas w tym momencie męczyło, to są mączniaki. Wspomniałem o siarce, która jest tym prewencyjnym produktem wiosennym. Wcześniej były wykonywane zabiegi miedziowe przeciwko różnym chorobom grzybowym. Teraz idziemy na siarkę, która jest skierowana stricte na mączniaka. Możemy to komponować z rozwiązaniami, które będą poszerzały spektrum działania. Po pierwsze zabiegi oparte na kaptanie, które możemy stosować tuż przed kwitnieniem, które będą rozszerzały nam to spektrum o szarą pleśń, a wiemy też, że ta substancja działa doskonale na antraknozę. A po drugie, z każdym dniem przy tych temperaturach będzie nam przybywało liści, będzie przybywało tkanki zielonej. Już pojawiają się na glebach lżejszych, nawet na plantacjach nieprzyspieszanych, pierwsze widoczne kwiatostany. Jest to już moment na to, żeby wejść z waksiplantem, czyli z laminaryną, budowanie naturalnej odporności roślin.
Na choroby grzybowe, szara pleśń, mączniak, ale też choroby pochodzenia bakteryjnego, które przy takich zawirowaniach pogodowych będą mogły występować, bo mamy uszkodzenia tkanek, mamy gdzieś tam te mikropęknięcia. A na koniec jeszcze zachęcam Państwa do tego, że jeżeli chodzicie po plantacji, to popatrzcie, co się dzieje pod tymi słabszymi roślinami, wyciągnijcie je z ziemi, bo już gleba jest na tyle ciepła, że wszelkiego rodzaju szkodniki glebowe, pędraki, opuchlaki, one już są wysoko, są, żerują i można je już w tym momencie zaobserwować i można podjąć odpowiednie kroki w zwalczaniu.
Zarówno na tej plantacji, jak ci Państwa, którzy się kontaktują, czy już zaczynać fertygację, czy nie, jesteśmy już po pierwszych kilku zabiegach. Tutaj, jeżeli chodzi o start fertygacji, no to stosujemy kristalon żółty z większą zawartością fosforu, żeby zbudować ten system korzeniowy. Im mocniejszy, im zdrowszy system korzeniowy, tym to pobieranie tych składników pokarmowych gleby jest efektywniejsze. Oczywiście naprzemiennie to stosujemy z kalcinitem, ponieważ wapń też jako pierwiastek jest bardzo ważny, pełni tutaj funkcję budulcową i wzmacniającą tych roślin. Jeżeli chodzi o dawki, no to kristalon żółty to jest dawka 15 kg na hektar na tydzień, a kalcinit jest to 7,5 kg na hektar na tydzień. I w tym momencie czekamy, aż się nam pojawią pierwsze kwiatostany, także będziemy dalej później tą pożywkę modyfikować. W tym momencie jest to te dwa produkty, na których się skupiamy przy fertygacji. Dzisiaj kończymy naszą relację z plantacji, a z racji tego, że zbliżają się święta Wielkiej Nocy, chcielibyśmy Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia, oby ten nadchodzący sezon był i dla Państwa, i dla nas w miarę łagodny i łaskawy.
Tak, i żeby te nadchodzące dni przed świętami jeszcze nie przycisnęły Was tak, jak te ostatnie chłodne i żeby te prace, które musimy wykonać, były możliwie jak najlżejsze i jak najprzyjemniejsze.
Zdrowych, spokojnych świąt.